Cześć, z tej strony E46 Garage i w tym odcinku pokażę Wam, jak w domowy sposób zregenerować, a właściwie wyczyścić końcówkę wtryskiwacza Bosch. No oczywiście warunki domowe, więc nie należy tutaj oczekiwać profesjonalnej regeneracji, ale no nawet to nie można nazwać regeneracją, ale czyszczeniem końcówki wtryskiwacza. Już mówię, że wyczyszczenie jej od zewnątrz no nie daje żadnego rezultatu, ponieważ brud gromadzi się w środku, pod spodem, pod tą nakrętką. No i jak do tego przystąpić? Przede wszystkim musimy odkręcić tę nasadkę. To jest klucz, nie, to jest nakrętka, którą odkręcamy nasadką 15. Ja wcześniej zrobiłem sobie tutaj takie znaki, żebym wiedział, z jaką siłą potem dokręcić, ale wiadomo, że jest to około 67 Nm, siła, z którą dokręcamy nakładkę na tutaj wtryskiwacz, czy też dokręcamy końcówkę. No i co teraz? Odkręcamy, tak jak mówiłem, nasadką 15. Ja to robię w ten sposób, że kluczem sobie chwytam, bo nie mam imadła. Jeżeli ktoś ma imadło, to w taki sam sposób montujemy wtryskiwacz w imadło. No i odkręcamy górę. Odkręcamy do momentu, w którym to będziemy mogli już dalej odkręcać ręką. Jeżeli <laughs> za mocno odkręcimy albo użyjemy jakiegoś narzędzia elektronicznego do tego, to najprawdopodobniej pogubimy części, które są kluczowe wręcz w środku, a o nich za chwilę. Odkręcamy teraz delikatnie, najlepiej w takiej pionowej pozycji. Jeżeli słychać w tle to bzyczenie, to jest to właśnie myjka ultradźwiękowa, którą też będziemy wykorzystywać do czyszczenia wtryskiwaczy. Pokażę Wam, jak wygląda taki brudny i jak wygląda w ogóle woda po oczyszczeniu takiego wtryskiwacza, właściwie samej końcówki. Dobra, tutaj już odkręcone, ściągamy delikatnie i mamy końcóweczkę wtryskiwacza. Teraz też ją delikatnie ściągamy. I jak widać, tutaj są już elementy na samej górze, które no, mogłyby nam gdzieś się zgubić, wypaść, a są one kluczowe. No wybaczcie, nie znam nazw tych wszystkich elementów, ale ten tutaj taka tulejka regulacyjna jakby, ją sobie ściągamy. Ona jest właśnie, no znaczy nie tulejka, tylko jakaś taka regulacja w każdym razie, taki klips. Tutaj jest też właśnie ta tulejka i ona wygląda w ten sposób, a z drugiej strony tak. To montujemy ją we wtryskiwaczu właśnie w ten sposób, a następnie w środku znajdziemy sprężynkę, tylko ją trzeba wyciągnąć czymś.
Chwila. O właśnie, o tej sprężynce mowa. I pod tą sprężynką jest też taka delikatna, mała podkładka. To są elementy, które znajdują się tutaj we wtryskiwaczu i do tego miejsca to interesuje nas, by wyczyścić. Wkładam tę końcówkę, cały wtryskiwacz w ten sposób, czyli tym do wody, wody demineralizowanej i w moim przypadku jest to EGR Cleaner, którym świetnie już nieraz rozpuszczałem i czyściłem wtryskiwacze. Teraz ta końcówka, ona jeszcze w sobie posiada taki jeden element, który nie chce za specjalnie wyjść, ale go wyciągniemy. Tym mowa, to jest ta końcówka. Cyk. Nie wiedzieć czemu to jest namagnesowane. Nie powinno być. O. I te elementy wkładamy do myjki ultradźwiękowej. Jeżeli takiej nie mamy, no to trudno, musimy jakoś mechanicznie to oczyścić, ale ja wykorzystam myjkę ultradźwiękową. Te trzpienie też oczywiście ściągamy, bo one, gdy zaczniemy czyścić, to mogą wypaść z myjki albo do myjki i gdzieś je zgubimy niechcący, a tego byśmy nie chcieli, ponieważ one mocują główkę do reszty wtryskiwacza. Po wymyciu tak wygląda końcówka wtryskiwacza. Nawet pojawił się napis. Nakrętka. No i możemy teraz składać, oczywiście po wyczyszczeniu i do sucha. Zobaczmy jeszcze, jak końcówka po czyszczeniu rozpyla, jaki ślad zostawia. Używam do tego brake cleanera i po prostu psikam do niego do środka.
Składamy teraz elementy w kolejności odwrotnej, zaczynając od tej małej podkładki. O tej. Wkładamy ją na samo dno. Następnie sprężynkę. Teraz wkładamy, tak jak mówiłem, w ten sposób tę tulejkę sprężynującą. O. I wrzucamy ten malutki taki klipsik, ustawiając go w takiej właśnie pozycji. Zakładamy teraz te trzpienie na boki. Jeden i drugi. Cyk, cyk. Sprawdzamy, czy wszystko jest tak, jak powinno być. I teraz wkładamy pozostałe dwa elementy. Najpierw jeden w drugi. Ciach do samiuśkiego końca. I nakładamy teraz w ten sposób. Tak by te trzpienie weszły tutaj do środka, a ten element pozostał, to oczko pozostało puste. Cyk. Mamy nałożone. Nie pozostaje nic innego jak nałożyć nakrętkę. I w pierwszej kolejności dokręcamy ręcznie na tyle, na ile damy radę, a potem dociągamy, jak mówiłem, około 67-68 newtonometrów albo na wcześniej zrobione przez nas znaki. No, te znaki mi się już oczywiście zmyły, ale to nic, bo wiem, z jaką siłą dokręcić, także wystarczy teraz tylko to właśnie dokręcić. Ok, tak wyglądała regeneracja, właściwie czyszczenie końcówki wtryskiwacza domowym sposobem z wykorzystaniem myjki ultradźwiękowej. Także dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał okazał się pomocny. Jak tak, to zostaw łapkę w górę. Pamiętaj, że nie jestem mechanikiem, więc może popełniłem jakiś błąd. Jeżeli tak, to daj znać w komentarzu. No cóż, nie pozostaje mi nic innego też jak zaprosić do subskrypcji nowych widzów i do odwiedzenia moich social mediów. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, udanych napraw, cześć!